Witam wszystkich. Otworzymy sobie paczuszkę. W tej paczuszce jest nowy, nowy tablet od nawigacji Hydrasystem. I tu jest tutaj chyba Samsung, Samsung Tab Active Pro. Wow. Fajny. A to jeszcze jest... Wow, jaki fajny uchwyt. O, teraz, teraz będzie profeska. To jest od razu stacja ładująca. Tak to wygląda. No, elegancko. Elegancko. Teraz sobie przejdziemy, zobaczymy, gdzie to zamontować w ciągniku. Bo myślałem trochę w innym miejscu. Tu więcej nic nie ma. Już więcej nic nie ma. Kurczę. Jak opakowanie ładne. Jaki fajny. Zobaczcie. Chyba można po nim jeździć ciągnikiem. Znaczy raczej próbować nie będę. Rysik. Ale fajny. Włączymy sobie. Chyba tym się włącza. Czy tym?
Jest tym. W końcu będę miał auto ściemnianie, bo tutaj na pewno będzie już w Samsungu auto ściemnianie, czyli będzie yy, jasność ekranu dostosowana czujnikiem tutaj, yy, czujnikiem światła. Wow, jaki fajny. Jak to się robi? A, elegancko. Zaraz zobaczymy. Przymierzymy w ciągniku. Więc tak, tamtego starego miałem tutaj. A, a tego myślę może zamontować tutaj. Tylko tu nie, o to może, bo tymi drzwiami tak nie wychodzę. Tu jest, yy, tu są takie gwinty. I na te gwinty tutaj zrobiłbym jakąś rurkę. I do tej rurki chyba tak przyczepił. Tylko kabelek, gorzej z kabelkiem. Yy, musiałbym chyba tutaj przeciągnąć kablem i zrobić jak, jakiś, jakąś yy, gniazdko, jakieś zapalniczki, żeby tutaj wkładać. Yy, zrobiłbym też takie gniazdko może podwójne, żebym miał od razu do, do tej kamery, bo tą kamerę zawsze tędy muszę ciągnąć tu. Tu mam jedno gniazdko i często jest tak, że nie mogę telefonu naładować, bo korzystam z kamery. Tak mi się wydaje, że to by było lepiej. Chyba tutaj, czy wyżej. Tylko może bym miał daleko sięgać, ale w sumie to nie korzysta się z tego cały czas, tylko ustawienie jakieś. I, i tutaj łatwiej by było patrzeć niż tu. Chyba że jeszcze też jedna myśl mnie naszła, żeby zrobić tutaj i z tym połączyć. Taki jeden wielki uchwyt. I na przykład tutaj bym sobie miał go założonego. To też nie jest głupi pomysł, powiem wam. Od początku do końca. Bo na przykład mam ten komputer założony. No w sumie i tak go odczepiam do... Yy, jak zmieniam maszynę, to odczepiam go. Ale jest mało miejsca tutaj. I na przykład do rozsiewacza, czy do czegoś jeszcze innego, czy na telefon, czy komputer do siewnika i mi jest mało miejsca, więc tak się zastanawiam. W sumie i tak tędy nie wychodzę.
A jakby nawet trzeba by było wyjść, jak już to tylko otwieram drzwi, żeby coś tam komuś coś powiedzieć. A nawet jakby trzeba było wyjść, to myślę, że tutaj szłoby się jeszcze zgiąć i jakoś tam wyjść. Hmm, no, ciekawa, ciężka decyzja. O, już jest apka nawet. Tylko mu-, musiałbym się połączyć. Bo on się teraz nie połączy z tego. Nie połączy się automatycznie na pewno. Chociaż? A, wyłączone mam tutaj. Dobra, zobaczymy za chwilę. Tryb nocny. No tutaj jest czerń. Tutaj to czerń. No Samsungi słyną z tego, że u nich czerń to czerń. Taka konkretna czerń. Dobra, muszę tutaj się pobawić, połączyć go. Dobra, już mam hasło. Przypomniałem sobie hasło. Połączyłem się już z, z Hydra, Hydrabox Perqins. I teraz siedemnaście i dwa. I włączymy sobie, czekajcie, włączymy sobie Wi-Fi, damy mu internet. Dobra, damy mu internet i zaraz zobaczymy tutaj precyzję. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. A jeszcze wam pokażę yy, czujnik światła. Damy teraz do słońca. O, zobaczcie jak jasno. A teraz w drugą stronę. Ściemnia się. Zawaliście to działa. Zawaliście. Tego mi trochę tam brakowało. Yy, tego mi brakowało w tamtym tablecie. I co mamy tu? Możemy jeszcze yy, zrobić yy, eksport danych z tamtego tableta i zaimportować tutaj. Czyli wszystkie te ustawienia by przeniosło. Ja tam nie miałem za, za dużo pól zdefiniowanych, więc nie będę nic przerzucał. A tutaj narzędzia, no to po prostu sobie dodam, bo to nie, to nie zajmuje nie wiadomo ile. Na przykład opryskiwacz Ama, Ama, Amazone.
Amazone dwadzieścia, nie, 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 nie. dwadzieścia jeden metrów. Yy, I tak, szerokość zrobimy dwadzieścia jeden. Przesunięcie, zakładka tu nie, antena od belki, tam jest chyba jakieś pięć metrów. No nic, damy na razie pięć metrów, tak mi się wydaje, że jest pięć, a później sobie dokładnie zmierzę. O, już tutaj złapało e, float R T K i już mamy jeden siedem. Yy, Zrobimy sobie kontrola sekcji. Antena od belki tu mamy tak, kontrola sekcji. Nie, tutaj zmienna, tak, kontrola sekcji musimy włączyć. Z, zmienna szerokość musimy włączyć. Liczba sekcji pięć. On nam podzieli od razu po, porówno, ale ja mam nierówno. Ja mam tutaj, ja mam tutaj cztery i pół. Później ta, to mam, musimy wszystko wykasować. Tu mamy trzy. Tutaj mamy, na środku mam sześć metrów z metrach. Tutaj mamy trzy, ale szybko działa ten tablet. Ja pierniczę. Zawaliście. I tu mamy cztery pięćdziesiąt. Tym rysikiem jak fajnie się operuje. No i tyle. I tyle w sumie. Tu nie robię maszyny ciąganej, bo tak mi jest, tak mi jest dobrze. I, i, i co? I co? I mi się z... Nie, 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 dobra. Dodaj jako nowy. Dodaj jako nowy. I powinno podzielić. Czekajcie. Nie chce mi... No bo to trzeba ruszyć by było. No nie, nie tabletem, <laughs> ciągnikiem. Yy, ale... O, przez chwilę widać. I jest, te są szersze, te są węższe, środek szeroki, czyli jest dobrze. No, opryskiwacz Amazony dwadzieścia jeden metrów. No, a resztę później będę dodawał w trakcie, w trakcie pracy maszynami. Dobra, ja sobie to ulokuję. Ja sobie to ulokuję. I to by było w sumie na tyle chyba. Wyłączamy. Wyłączamy tablet. No, tablet będę zabierał do domu teraz. O. Łatwo się go... O, przytyknąć musi. No. No, łatwo będzie go zabierać, więc naładuję sobie go w domu.
Mm, jak wyłączyć tablet? Dotknij przycisku szybki panel, aby wyłączyć tablet. Kurczę, jak się tu wyłącza tablet? A no tak. Faktycznie to jest jakoś inaczej. Eee, e, e. Nie, to jest do kamery, tak? To jest do kamery. O, tu jest wyłącz, tak. Ja mam też telefon Samsunga i zapomniałem, że to, że to tak działa. Dobra. Ja sobie to... Magda mi choineczkę mi tutaj po, yy, posprzątała ostatnio. Może nie idealnie, znaczy ja już trochę nabrudziłem, ale trochę mi ogarnęła. I choinka zapachowa. Tak sobie myślałem, muszę sobie tutaj przedłużyć. Yy, odkręcić ten profil, tutaj sobie przedłużę i dam tak do tej śruby. Po skosie sobie dam, żeby po prostu jeszcze można było w razie wyjść yy, łatwo, a tutaj uchwyt jest, że będzie można go dać i do góry, i do dołu. Więc jak go tu obniżę, to będę miał niżej. Jak będzie mi potrzeba, to dam go nawet o tak. I, i myślę, że o w tym miejscu o tak powinno być ok. Tylko żeby skręcić tak, to nie wiem, czy to tak wyjdzie. No nic, ja sobie to przeszykuję, zrobię y, prowizorycznie i zobaczę, czy będzie mi to pasowało. Bo będzie można na przykład, będzie się schodziło w dół i w górę. Tak mi się, tak mi się, tak pomyślałem, że tak zrobię. Bo jak dam tędy, to muszę dać tu poprzeczkę i wtedy tak nisko by wychodziło albo mocno wysoko i ta poprzeczka by było niżej. Wyjść to już by było ciężko. Dobra, w sumie to, to tyle. Ja to sobie porobię. Trzymajcie się, na razie, cześć.